Tu robimy przemeblowanie. Ta kanapa musi iść na tą ścianę, a tu będzie stała choinka.
I gramy.
Tam, tam, tam. Nie tam, tam.
Okej. Okay.
Jeszcze.
Czekaj, troszeczkę.
Tu trzeba jeszcze wymieścić.
Chodź, chodź, chodź tam. Tam wyrwamy ten panel, no.
Kiedy zgubiliśmy tą spinkę?
Ale na razie cofnij tam.
I co?
O.
Zastanawiamy się, co zrobić z naszymi palmami konkursowymi. Szkoda nam tak wyrzucić. Ale no cóż, nie mamy wyjścia, nie?
No widzicie, nie ma lepiej spalić.
Spalić no.
Jakiś piżamie.
No dobra, przemeblowanie, ciąg dalszy.
No, dawaj. A.
Ulala.
Choinka musiała być skrócona.
T siedem, W.
pięćdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt siedem.
Jeszcze raz.
Raz.
Wracam.
Falstart.
Stop, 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 stójcie tu.
Do widzenia. Aha. To ja idę na pole. <laughs> Ja też idę na pole. Tędy wyjdę. Jakoś ninjowo wyjdę. Ja myślę, że trochę za krótko.
Wyjdź.
Nie, idealnie. Ops. To ja też został.
Jeszcze chyba ciut. A będziemy ją wstawiać w wodę? W garnek?
No musimy.
Czy nie?
Tak.
Mi się wydaje, że ostatnio nie było, wiesz?
Było.
Nie.
I tak samo długo przetrwała.
Było.
Nie było.
Coś mi się wydaje, że właśnie w zeszłym roku nie wstawialiśmy jej w wodę.
Dobra, ja sobie pójdę na pole. Idę.
I tak samo długo przetrwała. Coś mi się tak, ale nie jestem pewna, głowy sobie za to nie dam uciąć.
No i co, żono, ładna?
Za rok będziemy wiedzieć, bo będziemy mieć na filmie. Obejrzymy film, będziemy wiedzieć, jak robiliśmy.
Aha, bo jest gorcek. Wkładamy czy nie? No była w gorku.
A którym?
Coś takiego fajnego widzę.
W ogóle zawsze wstawiamy w garnek, bo one się nie mieszczą w te. Kiedyś mieliśmy taki stojak, ale to nie zdawało.
To jak to to?
Nie dawało ten, no musi być uwiązana. Tam jest specjalny właśnie haczyk na nią.
Dobra, Miśku.
A nie wiem.
Ja ją by było.
Złożyć? To jest taki mały, nie? Ten metalowy może.
Coś, coś było takie fajne.
Ja uwielbiam żywą choinkę, po prostu uwielbiam. No i jak mieszkałam w bloku, to starałam się zawsze, jak tylko mogłam, to kupić e, świeżą choinkę i zawsze kupowałam w Wigilię albo dzień przed Wigilią. Wtedy już były przecenione. E, I zawsze w jakiejś korzystniejszej cenie kupowałam.
I co, patrz tam, siedzi na gałęziach?
Dobrze jest, no idealnie.
Ale siedzi na gałęziach czy nie?
Nie, dobrze jest, idealnie. Są takie sukienki, nie? Że y, można zasłonić ten dół choinki właśnie. Ale można też jakiś materiał wymyślić. E, materiał jakoś tak obłożyć, żeby nie było widać tego garnka. Mamy akcję lampkową, bo chcieliśmy założyć jeszcze lampeczki e, na choinkę. I podłączamy, próbujemy wszystkie lampki i wszystkie się okazuje, że są kolorowe. Chyba ze cztery komplety lampek kolorowych yy, znaleźliśmy. Nie wiem, skąd mieliśmy tyle lampek kolorowych. I teraz w końcu jedną znaleźliśmy, tą yy, właśnie na choinkę, co mamy. Co mamy je też przed domem. A one są bardzo ładne. I te chcę na choinkę. I jeszcze podłącz te, co nam zostały niesprawdzone. Mam nadzieję, że to też są te, bo jeden komplet to jest za mało. Jeszcze podłączyłam na chwilę tylko aparat do ładowania. Musiałam go odłączyć, no bo tutaj taka akcja. Lampki się same rozmnażają.
Te mrugają.
Te są trochę inne chyba.
To były te pierwsze same, jedne, duże.
Te są troszeczkę inne. To są same ciepłe światło. Nie, trzeba połączyć to z tymi, bo to i tak będzie za mało.
To są duże lampki, kilometry.
Tam kilometr. Lampek nigdy nie jest za dużo.
Aha.
O, i się rozłączy.
To samo oszczepuje.
Ale to się rozszczepuje do pewnego momentu, a później się robi kołtun taki właśnie.
Widzisz? No, no, nie bój się nic, nic się nie robi. Nic się nie stało. O, widzisz? Żadnego kontu nie ma, już mam.
No widzisz.
Słuchaj mnie.
Że czemu one są razem? One są normalnie fajnie w pudełku leżały, tylko one się po prostu chyba zaprzyjaźniły przez rok ze sobą.
No.
Może dlatego jest tyle tych lampek, <laughs> że się rozmnożyły.
Czekaj, co to jest? Wtyczka. O. Mhm, to się... Tu jest.
Ale mogły się rozmnożyć te białe, nie kolorowe.
Dobra, dobra. Gdzie jest koniec drugi? O, to to były na pole chyba.
Nie wiem. No tak, no ale to był jeden komplet, co mieliśmy na balkonie, a teraz mamy cztery.
To dobrze.
A w zeszłym roku się jedne zepsuły kolorowe, więc...
Poszły z dymem.
Nie wiem, nie wiem.
Dobrze, to tu się tych się nie dospiąć.
Dobra. To to są te białe, czy...
Tamte to by... Tu te, no.
To są białe? A to są te kolorowe? Ubieramy jednak dzisiaj choinkę, znaczy przynajmniej na razie yy, zakładamy lampki, a później się zobaczy, jak nas poniesie. Jutro już bym chciała robić takie generalne sprzątanie, yy, więc yy, wolałabym, żeby już ta choinka była ubrana, bo jutro mam zamiar wpaść w szał <laughs> przedświąteczny.
Chciałabym ubrać je tak, że każdą gałązkę obkręcić, tylko ja nie wiem, jak to się robi, bo jakby po pierwsze chyba mam za mało tych lampek, mimo że to jest dość duży sznur, ale nie wiem, jak to się robi, bo tak, jeżeli na przykład y, obkręcamy tu i co, i później jesteśmy tutaj, jak przechodzimy do następnej.
Tak. Tu i tak.
Powrotem? Jezu, to przecież to trzeba by było sto metrów albo więcej tego.
Nie wiem. A nawet tysiąc.
Dobra, najgorsza robota, musimy ją zrobić.
Tutaj trzeba od góry chyba. Nie, od dołu.
Ale my zawsze robimy tak naokoło.
Góry. No ja wiem.
Ja wolę wieszać, ja wolę wieszać bombki.
Na razie nie. Krzysiek, fajnie jesteś na pierwszym planie.
To może się odsuniesz.
O, mogę się odsunąć?
Choinkę udekorowaliśmy rok temu.
No właśnie.
To trochę nie pamiętam.
Jak coś się robi raz w roku, to później się nie pamięta, nie?
No.
Najlepiej by było dwie osoby, żeby ktoś ode mnie tam odbierał.
No właśnie to tata.
O, to ja tu mogę przyjść.
Dobra, i teraz musimy już jechać po tych gałązkach, nie? Krzysiek rzuca nam tutaj samolotami.
Samo.
Robi zamach.
A my...
Masz.
Co?
Trzymaj, tylko nie poplącz tego cela. Okej.
To się samo poplątało.
Lubię samoloty robić. To jest moja nowa, jak nie ma, nie chodzę na
Dobra, i teraz musi iść w dół.
Trochę to dziwne.
Cela, musisz to tam prze...
treningi, to robię samoloty.
O, ty tu złap, a ja ci będę tu trzymać.
Dajcie znać, kto lubi e, zbierać choinkę w lampki. Pewnie nikt.
Ale bombki to już co innego.
Czekaj, bo tu mi uciekło.
Mm.
Zróbmy głosowanie. Kto woli lampki ubierać czy bombki?
Tak.
Kto woli bombki?
Dobra, jedziemy teraz następnym piętrem.
Ja ci...
Ale nie w tą stronę!
Aha.
<laughs>
Myślałem, że w tę stronę idziemy. Bo ja ci nie mam jak podać.
Trzymaj.
Przyjmuj, stary. Na sekundę tylko.
Niu.
Przyjmuj na sekundę, stary.
No i teraz też tu musisz y, fajnie tak układać. Nie.
Dobra. A mi to...
Jestem!
Dobra, chodź tam Celina.
Tu musisz, na gałązki musisz to kłaść fajnie.
Na końce.
Nie, bo tutaj mi zabraliście teraz.
O, ładnie to wygląda.
Dawajcie.
Nie wyłączę jeszcze, chcę im pokazać mój ulubiony. Patrzcie, jak ten samolot lata.
To ja.
Wow, obraz.
Patrz. Tutaj wleciało.
Mhm. Szukaliśmy przedłużacza i dlatego światełka się nie świecą, ale dzieci już to oczywiście zaczęły wieszać.
Zrobię zdjęcie choinki.
Ładnie.
Na koniec.
A tutaj daliśmy to tak nisko, żeby Mikołaj mógł zadzwonić.
E, może tak.
To wypadniecie z tej...
O!
O! Ale białe takie.
Fajne! O!
Ale a są inne wzorki?
Ile mamy tych bombek?
Tato, są inne wzorki?
Ile jest? Nie, tato, wyłącz tak może świecą się normalnie.
O!
Normalnie.
Pomału.
Tak, te.
Normalnie.
Albo tak.
Ale...
Nie.
Ale pół na
O,
A są tak
pół teraz.
zmieniają się, zmieniają się pomału.
jas jasno? O, tak!
Ła, dyskoteka!
Tak, tak!
No tak to nie da się.
Dyskoteka!
O!
O, tak najlepiej.
Dobra, na razie tak.
Jak skomplikuję.
O!
Że to jest...
O nie!
O, nie!
Nie!
O! O, o, o! Dyskoteka, gdzie jest dyskoteka?
Nie ma chyba tak, żeby całkowicie się nie ruszało.
O, jest dyskoteka.
Nie, bo teraz wam się będzie w oczach mienić.
Ale tam jest za mało.
O jest.
Dobra, koniec imprezy.
Koniec imprezy.
O, włącza się.
O, początek imprezy. O, jest jeszcze taka.
No, to też jest ładny taki domek, nie?
Mamo, to jest lepsze szukanie choinki czy dekorowanie choinki? Dekorowanie choinki, bo szukanie choinki jest trudne.
Trudne.
Hmm? Choinka jest skończona.
Dzieciaczki uczą się robić uszka. Robimy pierogi na Wigilię, no i uszka.
Ja mam trzy do kolekcji.
Pierogi to oni już są specjalistami w robieniu pierogów, a teraz
Jestem już specjalistą od uszek. Teraz mam trzy łóżka. W sumie wszystkie. To, to mamy.
Mam trzy usz, mam trzy ucha i jedno zapa- zapasowe.
Ja też mam jedno.
<laughs>
trzecie ucho.
Tu mam zapasowe.
Ale już nie ma tych kwadracików.
Wygląda...
Teraz będziemy robić kwadraciki.
Mogę?
Tak, ale z tego pieroga ulep.
Pieroga?
Tak, bo to jest okrągłe, to ulep pieroga, a ja zaraz wywałkuję nowe ciasto na uszka. Dużo nie nagrywamy, bo nie mamy czasu.
Trzeba robić pierogi.
I trzeba zrobić jeszcze... Musimy ułożyć Lego.
Jeszcze muszę ułożyć Lego, no właśnie, także zarobieni są. Ulepiliśmy pierogi. Troszeczkę nam mało tych pierogów wyszło. I uszka też. <laughs> Ale to nic będzie tyle co na Wigilię. I dzieciaczki teraz sobie składają Lego, które dostały w prezencie. Już zaczynają zbierać prezenty.
Już nam się udało. To jest
Złożyły taki domek z Minecrafta. Jeszcze mam mało? Jeszcze doniosły. Następne będą składać, tak? A my oglądamy wakacje w krzywym zwierciadle Griswoldów, ale to jest jakaś druga część, ja w ogóle tego nie pamiętam. Dajcie znać, czy oglądaliście drugą część, yy, nie wakacje, znowu pomyliłam, już kochani, czekaj. Yy, tylko yy, święta w krzywym zwierciadle Griswoldów. I to jest druga część.
owieczki. I trzy ludeczki jeszcze.
Jest niedziela wieczór i ja gotuję warzywa na sałatkę i na śledzie pod pierzynką, żeby już jutro wystygły i żeby były gotowe. Jutro będę gotować, jutro będę robić wszystko do jedzenia, żeby już w Wigilię się tym nie martwić. Przygotowałam sobie też śledzie. Tutaj mam akurat pokrojone w kostkę właśnie do śledzia pod pierzynką. Drugą puszkę mam pokrojone w takie kawałeczki po prostu na śledzia w oleju. Także to już się może marynować. Warzywa się gotują i jutro od rana będę gotować. Na wieczór zaparzyłam sobie dziurawiec.
Dziurawiec jest bardzo zdrowy, po prostu można powiedzieć na wszystko, ale trzeba go pić, jak nie ma słońca, bo on źle reaguje ze słońcem, więc ja go właśnie zawsze w okresie jesienno-zimowym piję. W tym roku zaczęłam dopiero niedawno, bo wcześniej właśnie była taka jesień bardzo słoneczna, więc nie ryzykowałam i teraz go właśnie dopiero w grudniu zaczęłam pić. Jest sobota rano, obie, obrałam warzywa do sałatki i teraz kroimy z Celcią.
Jest poniedziałek rano.
Poniedziałek rano. Nie, mi się tak w ogóle pomieszało wszystko. Zawsze jak są jakieś takie święta w tygodniu, no teraz dopiero będą, ale wszystko staje na głowie, bo my wczoraj w niedzielę jak nigdy robiliśmy dużo rzeczy. <laughs> I teraz mi się w ogóle tak wszystko miesza. Rano myślałam, że jest niedziela dzisiaj. Mąż też się rano zastanawiał, czy ma iść dzisiaj do pracy, czy nie, co to jest w ogóle za dzień, ale ma urlop już, także jest w domu. Wszystko staje na głowie zawsze jakieś takie wolne, jakieś podejrzane, dziwne dni. Także my sobie tu działamy, nie nagrywam dużo. Nie wiem, w ogóle się mogę pokazywać, <laughs> jak ja wyglądam. Nie nagrywam dużo, bo nie mam czasu, ani też aż ochoty tak nagrywać, ale y, będę nagrywać takie urywki, że tak powiem, co po kolei y, mniej więcej robimy. Y, I tam mi się robi, y, sma-, y, smaży mi się farsz na rybę po grecku. Także już obrałam warzywa, poszatkowałam i się smaży. Rybkę mam e, dorsza właśnie na rybę po grecku, też mam wyciągniętą e, już w przyprawach e, i za chwilę będę smażyć. E, Z tych warzyw też zrobię jeszcze mm, śledzia pod pierzynką. No już może to wszystko nieestetycznie teraz wygląda, no ale tak wygląda w kuchni podczas robienia. E, Nie mam czasu lepiej tego pokazywać. E, Także już będę miała co? Trzy potrawy, nie?
No.
Pierogi w zamrażarce. No i działamy sobie od rana.
I uszka w zamrażarce.
Tak, i uszka w zamrażarce. Mam nadzieję, że nam wyszło, że one się jakoś ugotują, bo troszeczkę mm, ciasto mi się zrobiło za luźne i troszeczkę tak nam nie wychodziły tak, jakbyśmy chcieli te pierogi, bo na ostatnią chwilę po prostu zawsze sobie robię wcześniej i mrożę, a teraz też oczywiście są zamrożone, bo by nie wytrzymały do tego czasu, ale właśnie troszeczkę na ostatnią chwilę robiliśmy, ale to nic, dobra. Wszystko będzie na pewno dobrze. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, jak już odpaliłam kamerę. Aha, że właśnie dzisiaj chcę sobie wszystko pogotować, już tutaj posprzątać mniej więcej tak po tym gotowaniu i tak dalej, kuchnię ogarnąć, żeby w Wigilię mieć już po prostu taki już luźniejszy dzień, spokojniejszy już, żeby nie na wariata, żeby nie denerwować się, żeby nie spieszyć się, tylko już tam zrobić stół, no i po prostu się już cieszyć świętami. Także miłego szykowania, znaczy wy to obejrzycie już w drugi dzień świąt może, albo po świętach. <laughs> Farsz na rybę po grecku.
A tutaj czeka dorsz do smażenia. Z tych ujęć to wyjdzie, że ja nic nie robię, wszystko moje dzieci robią. Krzysiu nadziewa schab ze śliwką. Dobrze, może starczy Krzysiu, Krzysiu tych śliwek. W ogóle robimy swoim sposobem, nie wiem, czy dobrze to robimy. Nie patrzyłam na żaden przepis, robimy to intuicyjnie. Rozcięliśmy pół schabu i go teraz nadzialiśmy i, i zaszyjemy.
I zaszyjemy.
<laughs> Sałatka i ryba po grecku czekają do wyniesienia do naszej zimowej lodówki, czyli do szafy, która jest na zewnątrz, to znaczy no w garażu. Jest mniej zimno jak w lodówce, więc nawet może i chłodniej czasami, a więc tam sobie trzymamy rzeczy. Mała aktualizacja. Zajmuję się teraz sernikiem. Spód od sernika mam już upieczony i teraz mieszam masę z białkami i powiem w skrócie, co tam zrobiłam. Mam sos grzybowy już zrobiony. Barszczyk mi się gotuje. No właśnie robię teraz sernik, wzięłam się za ciasta. Dzieciaczki pojechały z tatą na ostatnie zakupy, bo tak się wydaje, wiecie, że wszystko jest kupione, wszystko jest kupione, a później zaczęłam od rana pisać tam, że jeszcze tego brakuje, tego brakuje i się zrobiła jakaś tam, no, dość taka lista, więc tata wziął dzieciaczki i pojechali i przede wszystkim też kupić pstrągi świeże. U nas są bardzo dobre pstrągi. W naszej miejscowości tutaj sprzedają i hodują sami pstrągi. Ja polecam jeść pstrągi tylko z gór, bo w innych regionach Polski to nie jest to samo. Pstrąg, tak jak karp, czasami jak jest niesmaczny, nie jest w odpowiednich, odpowiednio chowany, to jest po prostu czuć takim mułem. No, potrafi być naprawdę bardzo niesmaczny, a pstrąg jest wiadomo rybą górską. Potrzebuje takiej przepływowej, czystej, świeżej wody i właśnie tylko z rejonów górskich jest ten smaczny pstrąg, przynajmniej mi, nam tak smakuje. I my tutaj w naszej miejscowości właśnie sprzedają z własnej hodowli wspaniałe pstrągi.
A więc już pojechali kupić, żeby się nie okazało, że później yy, no nie ma, nie? Bo wiadomo, wszyscy kupują przed świętami. Także my jemy smażonego pstrąga na Wigilię, między innymi właśnie. E, więc teraz pojechali po te świeże ryby, no i resztę tych zakupów. A ja robię ciasta. Zrobiłam sobie kawę w kawiarce i sobie tak myślę, że sobie usiądę, jak oni pojechali w tej ciszy i spokoju i wypiję sobie tą kawę, ale nie wiem, czy mi się to uda. E, dobra, kręcę dalej. Przywieźli rybki świeże i teraz patrzę, a mają nawet y, torbę z pstrągiem, tylko że Biedronka, a my mamy
Pstrąga!
mamy pstrągi z hodowli.
Pstrąga.
Także rybki tutaj świeże.
Pokaż. One są ciężkie.
Ciężkie.
Pokaż mi to. Uuu.
Ja jej nie dotknę.
Wow. A dotykałeś taką rybę kiedyś?
Pewnie nieraz robiłam ją.
Ja w życiu jej nie dotknę, a tata już dotykał nieraz.
Pstrągi są fajne, bo nie ma przy nich dużo pracy, nie trzeba ich z łusek obierać.
Ale to... To my sobie pójdziemy. No.
Gdzie idziecie?
Pa.
Na dwór?
Eee, na pole.
Dobrze. Ale nie będzie wam zimno?
Nie, nie, to tylko bałwana.
Rybki przynieśli. Tutaj jakieś ostatnie zakupy. Jak mówiłam, śmietana już widzę, że nie ta. <laughs> Miała być słodka, o matka. A jest kwaśna. Kwaśną śmietanę mam. Ale to nic. Rybki czekają na obróbkę. Pstrągi przygotowane, już poporcjowane, bo ja akurat kroję, bo jak tak na przykład robimy sobie na obiad pstrąga, no to smażę po całym, no bo każdy zje całego, no chyba że tam dla dzieci przekroję. Natomiast jeżeli właśnie tak smażę na święta, to w takich mniejszych kawałkach na dwie lub trzy części, w zależności od tego, jaki duży jest ten pstrąg, no bo wiadomo, że <laughs> też jest dużo innych potraw i każdy zje po kawałeczku, a będzie miał ochotę, to sobie dołoży. Pstrągi przygotowane i wyjeżdżają do naszej zimowej lodówki. Zobaczcie, jak ten schabik wygląda. Cudownie, a jak pachnie, tu śliweczka wystaje. Krzysiu będzie dumny, bo mm, nie mógł się doczekać na niego. Razem z nim go e, przyprawiałam, nadziewaliśmy śliwkami. Krzysiu właściwie nadziewał e, i nie mógł się na niego doczekać. Nawet śniadanie zjadł mało, bo powiedział, że mm, czeka na schab. <laughs> Także za chwilę siadamy do obiadku. Ale już go spróbowałam, jest przepyszny. No pięknie.
Ciufcie mam!
E, dzisiaj jest dalej poniedziałek e, i dzieci teraz wróciły z rorat. E, wycinają serduszka i naklejają e, na tablicę z roratnią.
Muszę pić.
E, Krzysiu nadrabia kalendarz adwentowy z Lego.
Kalendarz.
Bo ma dwa dni, tak?
Tak.
Do otworzenia.
A ja na
Co to jest?
Ciufcia.
Ciufcia?
Tak.
Uuu, nie.
Bo mam tory. Mam tory.
Pokaż tu tą ciufcię.
Nie.
Ciufciu?
Tu są tory.
Mm.
Do tej ciufci.
Super.
Fajnie, nie?
Eee, a ja skończyłam mniej więcej gotowanie, chociaż jeszcze mam coś do zrobienia, bo chciałam się dzisiaj wyrobić.
Co masz?
Skończyłam pieczenie, jeszcze piernik jest w piekarniku.
W piekarniku.
Nie wiem, czy ja się mogę pokazywać, jak to wygląda w ogóle.
A mam pytanie.
Dzisiaj cały dzień e, w ogóle w takiej jakiejś koszulce wyciągniętej, no gotuję i tak dalej, więc e, nie robiłam dziś, nic dzisiaj z sobą, ale chociaż na choince się pokażę. Musimy ponadrabiać kalendarze adwentowe, te, które ja im daję, ale to już jutro się z nim umówiłam i mamy straszne zaległości. <laughs> Także może to sobie nagramy, zobaczymy. Większość mam obrobione gotowania, także jutro jeszcze takie sprzątanie już, wiecie, z wierzchu to wszystko. I zrobimy stół i tak dalej. Jeszcze jutro jadę po Amelkę rano na dworzec i mm, jeszcze muszę zahaczyć tam jakiś sklep. O, kaciówcia. Nic nie dzieje się więcej ciekawego. Szykowanie do świąt. Normalka.
Co to jest? I to nie jest, to są sanie Mikołaja, to?
Sanie. A to są sanki dla dzieci. Masz tam rodzinkę i dzieci, nie?
Patrz. Idealnie się mieszczą.
Mm. O, jeszcze pokażę tego piernika. Pamiętacie te foremki silikonowe, co kupowałam, takie świąteczne, co mówiłam, że będę piec w nich piernika. No i zrobiłam. Dobrze, że sobie przypomniałam, bo już jedno wlałam do takiej normalnej formy keksowej, bo ja zawsze robię w takiej foremce keksowej. I przypomniałam sobie, że mam te foremki i że muszę zrobić te pierniczki. I słuchajcie, i zobaczcie, co się stało. Wyciągając, no wiadomo, to jest takie miękkie, wyciągając, złamała się noga pierniczkowi. I Celinka się ostatnio zastanawiała, dlaczego pierniczek ma złamaną nogę. W wielu takich obrazkach, też na jej kalendarzu adwentowym, tym z czekoladkami był pierniczek z laską cukrową i z właśnie taką złamaną nogą. No właśnie, teraz jej pokazałam. Zobacz dlaczego. No bo to jest jego przeznaczenie. O, sanie, patrzcie. <laughs> Słodkie, nie?
To i to miałem.
Tak. Ja w ogóle e, zawsze mi się podobały takie e, kolejki naokoło choinki, co się je stawia i ona jeździ naokoło choinki. E, jakoś tak zawsze miałam to kupić i nigdy tego nie kupiłam. Kiedyś chyba wiem, że rok temu chyba były w Action. No ale nie kupiłam, później je wyprzedali, ale w tym roku nie widziałam. Chociaż tak powiem szczerze, że w tym roku mało chodziłam po tych sklepach. E, ale chyba nie było, nie wiem. E, może za rok sobie kupię. Celinka wchodzi do domu i mówi, jak pięknie pachnie, bo piekłam pierniki. Mm, I to jest taki właśnie zapach świąt. Jeszcze do tego e, wcześniej był zapach e, sosu grzybowego, nie?
Nie.
Celince też ten zapach bardzo odpowiadał.
A mi nie.
Mm. Krzysiowi nie. O, chciałam powiedzieć, że ten schab ze śliwką zjedliśmy na obiad i był wyśmienity.
Mhm.
No. Także na pewno będziemy powtarzać ten przepis, nie? Krzysiu, bo my z Krzysiem robiłyśmy, z Krzysiem robiliśmy ten, Krzysiu nadziewał.
Polecamy.
Także fajnie nam wyszedł, nie?
No,
Ten schab.
A nawet jak się wyjmie tą śliwkę i się nie, to też jest.
przepyszny.
Tak, nawet jeżeli ktoś nie ma ochoty zjeść tej śliwki, chociaż mi bardzo smakuje, to, to tak fajnie przychodzi to mięso tym smakiem i bardzo dobre jest.
No bo jest smak tego.
No dobrze, idziemy odpoczywać. Znaczy nie, jeszcze nie, bo jeszcze coś tam mam jedną rzecz do zrobienia, ale resztę idziemy odpoczywać dzisiaj.
Patrz, ile już mam.
I jutro od nowa
A, dwanaście.
będziemy sobie sprzątać i szykować się już do Wigilii.
No? Okej.
A zaraz się kąpać?
Nie, od nowa będziemy działać.
<laughs> Czyli będziemy się...
Nie od nowa będzie.
Jutro już wie, taki dzień bardziej organizacyjny i czekania spokojny, no.
A ja, a my o trzeciej rano. Kiedy wieczór?
<laughs> Trzeciej rano?
Co to przykleić?
Nie, o trzeciej rano to chyba będziecie spać.
Nie! O trzeciej rano na...
Nie, bo tata nas obudzi.
O trzeciej?
Tak. Tak, bo my musimy na siódmą już do kościoła.
Aha, bo jutro roraty są na siódmą. No to o trzeciej, mimo wszystko o trzeciej nie musicie wstać.
Musimy.
Musimy.
Nie.
No i tak wykrzyczymy.
Tak, bo te, oni teraz na roraty, y, w Adwencie były roraty teraz y, po południu na siedemnastą, ale jutro, no ze względu na to, że z Wigilią to są rano.
I musimy o trzeciej rano wstać.
Nie, to gdzie o trzeciej? Lód.